Kontrdemonstrację, jeśli to wolno tak nazwać, bo przecież to w gruncie rzeczy jest wystąpienie agentury Putina tutaj i nie powinno to być w ogóle tolerowane, ale nawet gdyby była to zwykła demonstracja, to powinna być oddalona co najmniej o sto metrów. Oczywiście tak się nie dzieje. W dzisiejszej Polsce prawo nie obowiązuje i dowiadujemy się o tym każdego dnia. A najsmutniejsze jest to, że ludzie, którzy pozwalali przez osiem lat okradać Polskę na miliardy, dziesiątki miliardów złotych poprzez V A T, poprzez podatki od paliw, od alkoholu, ci ludzie dzisiaj ośmielają się oskarżać tych, którzy kupowali na przykład bojowe wozy Straży Pożarnej dla Ochotniczej Straży Pożarnej albo wspierali inne przedsięwzięcia społeczne. To jest właśnie, można powiedzieć, istota obecnej sytuacji i istota tego, co przeżywamy każdego miesiąca. Już się wydawało, że można to jakoś opanować. No ale cóż, tu policja chroni tych, którzy postawili haniebny wieniec z haniebnym napisem, który jest niczym innym jak putinowską propagandą, działalnością agenturalną, bezczelną ag- działalnością agenturalną. Ale zapewniam Państwa, że przyjdzie kres tego czasu i przyjdzie prawdziwa sprawiedliwość. I miejcie tą nadzieję i pamiętajcie o jednym. Oni się chwytają w tej chwili wszelkich metod. Prawo już właściwie w tej chwili nie obowiązuje. Zostało zniesione. Działalność obecnego ministra sprawiedliwości to po prostu drwiny z prawa, a działalność i Tuska, i tegoż pana to także drwiny ze społeczeństwa. Te wszystkie przyjęcia z żurkiem i tak dalej, i tak dalej, to jest nic innego jak odwoływanie się do tej najgorszej, najmarniejszej, najbardziej żałosnej, najbardziej bezwartościowej części naszego społeczeństwa. W każdym społeczeństwie są tacy ludzie, ale oni w żadnym razie nie mogą być podstawą władzy nie tylko dobrej, ale nawet złej. Mogą być podstawą władzy tylko zdradzieckiej, obcej. I taką władzę mamy dzisiaj w Polsce. Ale zwyciężymy.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. I apeluję do funkcjonariuszy policji o podjęcie interwencji wobec osób, które zakłócają naszą uroczystość.